Ważną rzeczą jest to, żeby się skupić na, na jakimś jednej określonej rzeczy. Jako osoba prowadząca daną firmę poznajemy coraz więcej różnych opcji, które, które możemy zrobić, tak? I to są jakieś punkty, które są naokoło nas. My tworzymy sobie jakieś powiązania pomiędzy tymi punktami, ale to my decydujemy, w który punkt mamy iść. Rozmawiając o tym, co, co my robimy, będziemy, każdy nas będzie nakierowywał, nie wiem, na jakąś kolejną swoją wizję, tak? I ważne jest to, żeby nie iść w te wszystkie wizje, tylko zdecydować się na coś, co, co my chcemy robić i pamiętać o tym, że to jest nasz startup czy, czy nasza firma i my tak naprawdę chcemy e, robić naszą wizję, tak? Która oczywiście jest zasilona innymi pomysłami, ale takie nastawienie się na tą jedną rzecz i dbanie o to, żebyśmy my szli w tym kierunku, skupienie się na tym jednym dowiezieniu jakiegoś kolejnego celu. Też pamiętajmy o tym, o czym wspomniałem wcześniej, o, o czasie, który mamy, tak? To jest jeden z największych zasobów, jakie posiadamy. Jest takie pojęcie jak pay forward, tak? Czyli e, myślenie o tym, co ja mogę zrobić dla kogoś, a nie zastanawianie się, w jaki sposób ja mogę mieć więcej rzeczy, tak? Jeżeli będziemy myśleć o tym, że żeby pomagać sobie w danym środowisku i będziemy o tym myśleć, że tak naprawdę a nie chcemy wprowadzić, nie wiem, monopolu, czy nie chcemy być największą firmą, która przyciągnie wszystkich ludzi do, do siebie, tylko stworzy się wiele, że tak powiem, organizacji, czy, czy firm, czy właśnie startupów, które, które będą działały we wspólnym celu, tak? Bo tak naprawdę cel jest, jest wspólny, bo to jest budowa przedsiębiorstw, czy budowa firm, które są globalne w jakimś danym określonym ekosystemie, tak? I, i stworzymy taki ekosystem, który pozwoli nam właśnie przyciągnąć jeszcze więcej osób do tego i zbudować coś jeszcze większego. Trzeba zrobić taki krok do tyłu i popatrzeć, jaki jest big picture, tak, danych rzeczy i zastanowienie się, ok, w jaki sposób to oddziałuje na, na inne osoby czy na, na inne firmy i co, co może zagrać między tymi osobami, żeby zagrać w tą większą grę, nie tylko i wyłącznie skupiać się na tym, że a, okej, to ja wygrałem.